Cały ten materiał, cała dzisiaj nasza rozmowa, ona tak naprawdę ma cel jeden. W moim odczuciu ma dać nam trochę więcej pewności siebie przed dość trudnym czasem.
Ciężko jest zawierać ugodę z bankiem, który po pierwsze na początku stosował te niedozwolone postanowienia umowne, które spowodowały, że kredyt urósł dwa trzy razy. Po drugie, ugody, które banki przedstawiają, są ugodami bardzo niekorzystnymi.
Mam nadzieję, że się mylę, ale może się okazać, że za pół roku, za rok przyjdzie czas, kiedy wiele osób, które dzisiaj mówią, po co mi sprawdzanie moich umów kredytowych, będzie mieć problem ze spłatą kredytów i wtedy sytuacja jest znacznie gorsza, bo, przepraszam za słowo, jesteśmy na łasce banku, gdyż ślizgamy się w temacie rat. Moi drodzy, w najbliższą niedzielę na portalu na hektar wiedzy kropka p l będzie drugi z cyklu HektarPrawa materiał, odcinek, rozmowa z mecenasem Oskarem Miłoniem. Temat bardzo ważny dla Was wszystkich, temat dotyczący, uwaga, kredytów. Dotyczący tego, w jaki sposób sprawdzać umowy kredytowe, e, odpowiadający na wiele pytań, tych, które już dzisiaj nas interesują. Każdy z Was, kto ma kredyt e, w złotówkach czy we frankach, każdy, kto planuje wziąć kredyt, powinien ten materiał obejrzeć, dlatego że my, sektor agro, coraz bardziej odczuwamy inflację oraz spadek opłacalności i ten materiał specjalnie jest właśnie teraz, kiedy możemy jeszcze sobie przez chwilę pozwolić na odetchnięcie od tematu czysto rolniczego i skupić się również na ekonomii, która dla nas jest ważna. Dzisiaj jeszcze raz z Białegostoku. Jest sobota, godzina dwudziesta trzecia piętnaście, jest wieczór, miasto tętni życiem. Zobaczcie za mną. Na pewno jest też słychać dyskusje, rozmowy, szmer e, ludzi, którzy siedzą, konsumują. E, kochani, zwracam się teraz do wszystkich i prośba o udostępnienie tego materiału, zwłaszcza przez osoby, które nie są związane z rolnictwem. Przed nami jakby nie było czas, w którym ogromna grupa ludzi w Polsce będzie podróżowała. Nie chcę używać słowa urlop, bo to w Polsce budzi bardzo złe emocje, ale podróżowała w czasie wolnym, robią to już wszyscy, i rolnicy, i ludzie spoza rolnictwa. I teraz chciałem wam pokazać jedną rzecz, jak istotne jest to, jaką lokalizację wybieracie dla swojej rodziny, dla siebie na czas, nazwijmy to odpoczynku, czas wolny od pracy. Nieważne, czy to jest długi weekend, czy to jest sezon wakacyjny, dłuższy z dziećmi. Gdy przyjedziecie do takiego polskiego miasta i siedzicie sobie w takich polskich knajpach, które są za mną i wydacie tam stówę, dwie, trzy, pięć, nieważne, przez ileś tam dni, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wspieracie lokalnego przedsiębiorcę. Ten lokalny przedsiębiorca tutaj w Białymstoku na bank płaci tu podatki. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wszystkie knajpy, które tu są, restauracje, e, wszystkie sklepy spożywcze nie mają działalności zarejestrowanej w raju podatkowym, a to znaczy, że podatki płacą tu. I te podatki idą tam Do Urzędu Miasta. Z tych podatków robione są drogi, z tych podatków utrzymane jest oświetlenie między innymi na tym placu, utrzymane są szkoły, żłobki, miejsca pracy i wiele, wiele innych rzeczy ważnych dla nas, dla Polaków. Gdy wybieramy sobie takie oto miejsca, właśnie na to, co powiedziałem, to my po prostu zwyczajnie, przeznaczając każdą naszą złotóweczkę dla danego pana, który sprzedał nam truskawki tam na bazarku, dla pana, który sprzedał nam schabowego, dla pana, który sprzedał nam kawę, a dzieciakom lody, ta kasa zostaje tutaj u nas. I my ciągle tego nie rozumiemy, że jeżeli ja, bądź ty, konsumencie, wyjedziesz, bo taki masz kaprys, do Włoch, do Austrii, do Niemiec, do Francji i wiele innych miejsc, które nie do końca zawsze są lepsze niż polskie, bo ja zawsze powtarzam, że Polska jest przepięknym krajem, krajobrazowo, może nie jest to kraj bez wad, ale jest co zwiedzać, jest co oglądać. Zwłaszcza w okresie letnim, bo nie mówię tutaj o temacie zimowym, bo tutaj mo-, mo-, macie prawo mieć inne zdanie, ale w okresie letnim naprawdę jest co zwiedzać. Polska wschodnia, Polska północna, południowa, tam naprawdę jest co zwiedzać, jest co zjeść. I teraz, jeżeli wybierzecie kraj inny niż Polska, to wasz tysiak, dwa, pięć, różnie to jest, powędruje do Niemca, Francuza, Portugalczyka, Włocha, który tam płaci podatki, a więc wasz kapitał zostaje z kraju wyniesiony. Czemu to jest takie ważne? Ponieważ przykład Włoch albo Grecji pokazuje, że niemal cały kraj może istnieć dzięki, uwaga, szeroko rozumianej turystyce. Dzisiaj nie oszukujmy się, każdy, kto zna wskaźniki ekonomiczne, doskonale wie, że na przykład gospodarka Grecja, grecka oparta jest w dużej mierze na turystyce. Że kraj się utrzymuje dzięki właśnie takim ludziom, którzy jeżdżą na wakacje. I teraz chciałbym was prosić, jako Polak, jako człowiek, który pochodzi z sektora agro i zajmuje się agro, żebyście wybierając dla siebie, dla swoich bliskich e, miejsce na długi weekend, na zwykły weekend, na, na wakacje, pamiętali, że porównujcie ceny, ale starajcie się zawsze wybierać to, co nasze. Bo jeżeli ja przyjeżdżam tutaj ze swoją rodziną i kupiłem tam schabowego, ziemniaki, surówkę, zupę, ee, lody, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to wszystko, co kupiłem, było polskie. Może za wyjątkiem kawy, bo wiadomo, że kawy w Polsce e, nie mamy, nie uprawiamy, mamy tylko palarnię kawy. E, I to też te polskie są. Natomiast jeżeli ja powiedziałbym, jak wielu z nas, że Polska mi nie pasuje, bo jest ble, bo jest taka, siaka i owaka, e, wyjeżdżam z kraju, to cały mój portfel wydatków też wyjeżdża z kraju. To znaczy, że ja już nie kupię tej śmietany od polskiego rolnika, to znaczy, że ja nie kupię tego mięsa od polskiego rolnika, bo musimy pamiętać o jednej rzeczy.
W, zwłaszcza w małych miejscowościach, zwłaszcza na wschodzie i południu, tak bym powiedział, ale oczywiście nie generalizuję sytuacji. Jeżeli ja kupuję schabowego, to prawdopodobnie on jest od polskiego rolnika. Jeżeli ja kupuję lody, to na dziewięćdziesiąt procent one są robione lokalnie, bo lodów się jeszcze długofalowo, długo, długotranzytowo nie przerzuca między krajami. Mówię o takich lodach z gałki i tak dalej. Więc te lody są zrobione na podstawie mleka w proszku, na podstawie śmietany, na podstawie różnych dodatków i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent również moje dziecko, liżąc tą gałkę lodów, wspiera polskiego rolnika. To samo tyczy się wszelakich innych rzeczy, zup, całych dań i tak dalej, i tak dalej. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że nie możemy być ciągle idiotami, którzy wierzą w siłę naszego narodu, jeżeli sami dorabiamy inne narody. Przykład wakacyjny, przykład właśnie takich o, miejsc jak tutaj. Pięknie żyjące miasto, polskie miasto z Polakami, ale też również z turystami z zagranicy. Taki przykład pokazuje, że to my decydujemy, kogo wspieramy. I dużo więcej dobrego zrobimy, zostawiając swoją kasę na jedzeniu w kraju i na pobytach w kraju, bo już nie mówię o hotelarstwie, bo to jest w ogóle duży temat, ale dużo więcej dobrego zrobimy niż mm, marzenie i rozmyślanie, jaka to Polska byłaby piękna, gdyby się władza zmieniła. Moi drodzy, ostatnie moje dwadzieścia lat życia, które ja dość dobrze pamiętam, pokazały jedno. Marzenia o tym, że zmienia władzę i będzie lepiej, kończą się zawsze marzeniami, bo my nie potrafimy zmienić skutecznie władzy, bo nie potrafimy od władzy oczekiwać. Ale każdy z nas, każdy, e, wydając swoje ciężko zarobione złotówki, ma wpływ na to, kogo wspiera. I dzisiaj stojąc tutaj na luzie przez was, bez czapki, bez koszulki hektarowej, stojąc sobie po prostu w tym trochę słabym świetle, myślę sobie, jeszcze z zaropiałymi oczami, bo ja jestem alergikiem i w tej, w tej fazie roku niestety, no co mam, no muszę brać leki. Natomiast y, z mojej perspektywy e, przykre jest to, że zapomnieliśmy, jak smakuje polskie żarcie, że zapomnieliśmy, że naprawdę, i, i sam jestem tego świadkiem i mogę każdego zabrać na świetnego schabowego, na, na świetne żeberka, których uważam, że uwaga, nie zjecie w żadnej zajebistej zachodniej knajpie. Dlatego, że my mieliśmy i mamy super polską żywność, tylko problem jest jeden. Zaczynamy kupować patrzeniem na słowo made by, albo zrobione, albo tu, albo tu w żywności, zamiast patrzeć na skład i na smak. Finalnie dochodzi do tego, że my nadal uważamy, że takie bzdety jak na przykład amerykańska wołowina jest rzekomo lepsza od polskiej. A to jest jedna wielka ściema, bo polska wołowina przede wszystkim jest trzy razy młodsza najczęściej i bardzo często wcale nie pochodzi z wieloletniego głębokiego mrożenia. Często powtarzam, że jedząc złe mięso w polskiej knajpie, ale jakiejś sieciówce, nie mamy pojęcia o tym, że prawdopodobnie to też nie jest polskie mięso, bo to różnie z tym jest. I ja dzisiaj zawsze powtarzam, Konsumencie, Polaku, jeżeli chcesz zjeść zajebiste jedzenie, to jedź sobie na polską miejscowość, fajną, małą, może być z polecenia, ale tam, gdzie prawdopodobnie nikt tego nie kupił z zapasów wojskowych, tylko kupił od lokalnego gościa, od jakiegoś rolnika, większego lub mniejszego i w ten sposób uważaj, działasz dla siebie dobrze, bo odżywiasz się prawidłowo, bo zjesz coś, co naprawdę miało wartość. Działasz dla siebie dobrze pod kątem umysłowym, w cudzysłowie oczywiście to jest taka metafora, dlatego że twoje kubki smakowe jedzą coś naprawdę ekstra i naprawdę gdybyście chcieli zjeść super schabowego albo żeberka, to mogę wam polecić fajne miejsca. I idąc dalej, wspierasz lokalną gospodarkę, wspierasz też gospodarkę ogólnokrajową i to są podstawy podstaw. Często mówicie, panie Czarku, co z tego pana gadania? Moi drodzy, powiem szczerze, jeżeli po obejrzeniu tego materiału jedna osoba na tysiąc zmieni zdanie, pojedzie na weekend zamiast do Frankfurtu, to do Białegostoku albo w inne polskie fajne miasto z polską fajną żywnością, to dla mnie jest to sukces. Bo ja nie jestem cudotwórcą i całego narodu nie zmienię. Ale dopóki żyję, dopóki mam głos, dopóki Pan Bóg mi błogosławi, to będę się starał uświadamiać ludzi, jaka jest prawda, bo prawda jest zupełnie inna niż pokazują to media, prawda jest zupełnie inna niż pokazują to w, w szeroko rozumianym internecie, prawda jest zupełnie inna niż mówią to pseudo-eksperci z telewizji, którzy, wybaczcie, ale naprawdę ja ciągle nie rozumiem, kto daje tytuły naukowe idiotom, którzy mówią takie herezje na temat ekonomii, na temat przepływu kapitału, na temat tego, że kapitał nie ma narodowości. No, ja też słucham ekonomistów, e, którzy, których uważam za geniuszy ekonomii, e, którzy mają też swoje kanały na YouTubie i tak dalej, i tak dalej, e, ale których się nigdy nie zaprasza do telewizji, ponieważ, uwaga, nie pasują do głównego przekazu. I teraz ci ekonomiści bardzo fajnie mówią. Zapomnieliśmy o podstawach ekonomii. Zapomnieliśmy o tym, że konsument razy ilość konsumentów w kraju to jest rzeka pieniędzy. I ta rzeka pieniędzy może trafić tu do nas albo tam. Biorąc pod uwagę, że jesteśmy, że jesteśmy krajem całe życie na dorobku, e, chciałbym dożyć czasów, kiedy będziemy krajem dorobionym, ale nie w telewizji ogłoszono, tylko kiedy poczujemy to wszędzie tu. We własnych rodzinnych budżetach, we własnych portfelach. I kończąc moją wypowiedź, powiem tylko tyle. Planując wyjazd, każdy, moi drodzy, każdy, czy to będzie, jeszcze raz podkreślę, długi weekend, krótki weekend, czy to będzie dla waszych dzieciaków, czy to będzie dla całej waszej rodziny, czy to będzie dla ciebie, bo nie wiem, ee, szukasz przygody, pamiętaj, jedź sobie do polskiego miasta z polską lokalną kuchnią, tam gdzie jest normalne żarcie, tak? Gdzie nie są jakieś zagraniczne burgery, tylko gdzie jest normalne żarcie, a każdy znajdzie coś dla siebie. Polska kuchnia jest tak szeroka pod kątem przepisów, pod kątem różnych kombinacji, że żeby tylko każdy przez całe życie zdążył wszystkiego spróbować, to będzie luks, nie? A przede wszystkim, uwaga, Ta kuchnia jest nasza, to jest nasza duma. Ja gdy tu przyjeżdżam, bo co roku na Boże Ciało staram się być na Podlasiu, e, powiem szczerze, niemal zawsze jem w innym miejscu i naprawdę to są, to jest świetna sprawa. E, bez chwalenia w konkretny sposób powiem tylko tyle. Kierujmy się rozumem, kierujmy się rozsądkiem, bo to jest podstawa podstaw. Gdy ja słyszę o tym, że my walczymy o śmieszne K P O, tak, czyli o pieniądze z Unii Europejskiej, które, uwaga, nie są wcale pieniędzmi, bo wielu z nas nie rozumie, że K P O e, to jest pożyczka e, długofalowa na kilkadziesiąt lat, e, która doprowadzi do tragedii za dwadzieścia trzydzieści lat. Zobaczycie, bo to też już dzisiaj wam powiem, e, nakręcę o tym oddzielny materiał, jak to mocno uderzy w rolnictwo, bo uderzy, oficjalne e, przepisy można już znaleźć, e, co się zmieni, jakie wejdą nowe podatki. Więc jeżeli my mm, spuszczamy gacie do kostek e, i robimy co się da, żeby dostać kredyt, e, bo uważamy, że od tego zależy dobro naszej gospodarki, a jednocześnie sami nie rozumiemy tego, że dobro naszej gospodarki zależy od naszej własnej konsumpcji, e, czy to żywności, czy to nawet kwestii związanej z turystyką, tak? To co powiedziałem, to powiem szczerze, jeżeli tego nie zrozumiemy, to moje wnuki, wasze wnuki będą żyły w takim kraju jak ja dzisiaj, albo w jeszcze gorszym kraju, jeżeli chodzi o kondycję gospodarczą. E, będą też ciągle patrzyły na zachodnie gospodarki jako cel, niedościgniony jak szklane domy. I wybaczcie, można by o tym mówić godzinami, nie chcę was zanudzać, ale pamiętajcie o jednym. Sposobów i pomysłów na to, żeby naprawiać gospodarkę, żeby w tym kraju żyło się lepiej, jest naprawdę dziesiątki, jeżeli nie setki. Bardzo często te pomysły są proste, tylko problem jest jeden, że my nie chcemy w nie uwierzyć, nie chcemy ich zrozumieć, bo nagle by się okazało, że każdy z nas musi cokolwiek zrobić, a my nie chcemy zmian. Nam pasuje to, co jest, to, co zostało nam wprowadzone e, z zagranicy e, i cały czas się zastanawiamy, jak to jest, że upada tyle polskich marek, jak to jest, że upadają polskie sklepy, polskie fabryki, e, takie czy inne. A no, moi drodzy, tak, że to my się wstydzimy naszych rzeczy, poczynając od kraju, poczynając od towarów spożywczych, od wielu innych rzeczy. Także planując urlop, o, wiatr się zrywa, planując urlop, kochani, planując wyjazd, jeszcze raz proszę, planujcie go w kraju, najedźcie się zajebistej polskiej karkówki, żeberek, ziemniaków, warzyw, surówek i tego wam życzę na zdrowie. Tyle ode mnie. Hektar wiedzy. A zatem jeżeli masz kredyt i chcesz się dowiedzieć, czy możesz sprawdzić jeszcze tą umowę, czy możesz coś z tym zdziałać, jak potencjalnie mógłbyś Próbować dogadywać się z bankiem i co w sytuacji, gdzie miałeś kredyt, spłaciłeś go jako rolnik, czy możesz dochodzić swoich praw? To wszystko będzie poruszone na, w tym odcinku, na tej rozmowie, na którą właśnie jadę. Ósma rano, kawa i herbata ze mną. Widzimy się na portalu. Do zobaczenia.